Polski Ład to dwa słowa powtarzane od wielu tygodni przez większą część mieszkańców Polski. W założeniu ma on przynieść korzyści najmniej zarabiającym, poprawić system podatkowy, jednocześnie nie szkodząc przedsiębiorcom.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o Polski Ład, ma się takie, ja mam takie wrażenie, że to było trochę liczono od tyłu, czyli najpierw postanowiono podnieść kwotę wolną od podatku i podnieść ten drugi próg podatkowy. Z tego powstała dziura kilkudziesięciu miliardów, no i tą dziurę próbowano łatać, chociażby 9% składką zdrowotną. Czyli z jednej strony dano emerytom 18%, z drugiej strony zabrano im 9%, czyli znów tych pieniędzy nie wystarczyło, więc zaczęto szukać pieniędzy u samozatrudnionych, u mikroprzedsiębiorców. Postanowiono wdrożyć estoński CIT i dobrze, że ten estoński CIT będziemy próbowali rozszerzyć. Ja mam nadzieję, że on kiedyś będzie ogólnym systemem podatkowym, no ale znów trzeba to jakoś załatać, więc to zamykanie ryczałtów, te formuły później ochrony tak zwanej klasy średniej, czyli te słynne 8 miejsc po przecinku w formułach liczących obciążenia podatkowe. No, powstał tego kolejny Frankenstein, powstał z tego oczywiście kolejny potworek, którego teraz w ciągu 2 miesięcy będzie trzeba opisać ze strony Ministerstwa Finansów. Dziesiątki tysięcy polskich przedsiębiorców, co najmniej jeśli nie setki, będą teraz musiały posłusznie dreptać do swoich doradców podatkowych, żeby się w tym jakoś odnaleźć.
Wszystko to może powodować, że przedsiębiorcy mogą szukać możliwości swoistej ochrony swoich firm i dochodów, zwyczajnie starając się obejść prawo.
Właśnie boję się, że wracamy trochę do oczywiście przyzwyczajeń z czasów komunizmu pod tytułem kombinowanie. Znaczy to było coś, co myśmy tak często, ja pamiętam jeszcze tamte czasy, chwalili się tym, że potrafimy kombinować, że pomimo tego opresyjnego systemu my wciąż dajemy jakoś radę, organizujemy się, wyjeżdżamy na zachód, zarabiamy pieniądze, przemycamy jakieś nędzne dewizy, za które później otwieramy jakieś małe biznesiki. Przez ostatnich 30 lat szliśmy zupełnie w innym kierunku. Polska się cywilizowała, stawała się krajem, który jest krajem europejskim, którego gospodarka się rzeczywiście bardzo szybko rozwijała. No i raptem teraz rzeczywiście takie zmiany podatkowe powodują, że nam się zaczną odradzać stare odruchy pod tytułem, no dobrze, to właśnie jak zakombinować, jak stworzyć grupę spółek, jak pójść do doradcy podatkowego, jak tu zaparkować koszty, a tutaj przychody. I zamiast myśleć o tym, jak zarobić więcej, po prostu zarobić więcej i odprowadzić za to dość, powiedziałbym, w skali europejskiej rozsądne podatki, te nasze 19% płaskie chociażby. Nikt ich specjalnie w Polsce nie dyskutował, wszyscy byli zadowoleni, wszyscy stwierdzali, że to może nie jest najbardziej agresywne w Unii 12 czy 15, no ale to też nie jest jakieś szwedzkie 50 czy 60%. Płaciliśmy te podatki dzielnie, a w tej chwili, kiedy następuje tak gwałtowny ruch w górę, ta 9% składka, no to w tym momencie to jest jakby pchnięcie Polaków Z powrotem w to właśnie dawny sposób myślenia, w kombinowanie.
Wydaje się więc, że od 1 stycznia 2022 roku jedyna grupa, która być może będzie miała sporo pracy, ale jednak będzie zadowolona z Polskiego Ładu, to doradcy podatkowi i księgowi.
To będzie grupa, która będzie miała ogromną ilość pracy w ciągu najbliższych tygodni. Szkoda, bo jeszcze raz, myśmy apelowali o to, żeby zatrzymać się na rok, popracować z pełnym zrozumieniem tego, że państwo może potrzebować więcej pieniędzy, ale zatrzymać się, zrobić prawdziwą reformę systemu podatkowego, realnie ją przekonsultować, no i realnie zobaczyć, gdzie te potrzebne pieniądze później trafią. Dzisiaj rozdamy tą historyczną obniżkę podatków, historycznie podniesiemy składkę zdrowotną i na końcu, myślę, nikt nie będzie do końca z tego zadowolony.